Witam serdecznie, moim gościem Karol Migacz, Gród Czop Podegrodzie.
Cześć, cześć.
Gratulacje za waszą ostatnią postawę nie tylko w tym spotkaniu, ale we wcześniejszych pojedynkach Elkach Ligi Futsalu. Dzisiaj remisujecie trzy do trzech z bardzo dobrym zespołem Mawa Wykończenia Wnętrz. Co powiesz o tym pojedynku?
Y, Zagraliśmy bardzo dobrze, pomimo tego, że graliśmy bez naszego lidera Adriana i naprawdę podobała mi się nasza gra. Graliśmy dobrze w obronie, jak i z przodu i nie, nie mieliśmy za dużo błędów i po prostu było tak, jak myśleliśmy, tak jakie mieliśmy założenia.
Dużo spotkań w tym sezonie gracie bez waszego lidera i trzeba powiedzieć, że w tych spotkaniach, kiedy jego nie ma, fajnie potraficie uzupełnić jego brak.
Tak, właśnie w ostatnich meczach złapaliśmy to większe zgranie, już y, przyzwyczailiśmy się do tego poziomu, wiemy, jak grać na każdego i z meczu na mecz jest teraz lepiej.
Mawa Wykończenia Wnętrz. Co powiesz o tym zespole, o ich dzisiaj meczu, o ich dzisiaj spotkaniu?
Naprawdę podobała mi się gra, szczególnie pana z świecącymi butami, naprawdę bardzo dobrze grał i naprawdę wyrównany pojedynek był w mojej opinii.
Widać po tym czasie właśnie, dwanaście kolejek za nami, więc ten czas zgrania już nastąpił. Widać, że rzeczywiście fajny futbol pokazujecie. Jeżeli będziecie myśleć o Orliku, to już macie jakieś podstawy, że to zgranie gdzieś się już pojawia, prawda?
Tak, y, no powiem tak, że no troszeczkę późno może złapaliśmy to zgranie, ale lepiej teraz niż wcześniej, lepiej późno niż wcale i cieszę się, że tak jest i wiemy, że będzie coraz lepiej i będziemy pokazywać jeszcze większą klasę.
Jesteście młodym zespołem, ale z bardzo dużym potencjałem, co pokazujecie już na, tak, na naszych kolejkach Elkach Ligi Futsalu. Myślisz, że jeszcze pokażecie coś dobrego w tych ostatnich dwóch, dwóch kolejkach?
Tak, y, wiemy, że z meczu na mecz idzie nam coraz lepiej i staramy się, jak możemy, i pokażemy właśnie nas z najlepszej strony w ostatnich tych meczach.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki również.